Witajcie kochani w Wielkim Poście od narzekania. Dalej mówimy o pieniądzach, pracy, bogactwie, czyli takich tematach typowych i znanych dla współczesnego świata. Historia dzisiejszego naszego bohatera pokazuje, że naprawdę, jak się mówi, portfel nawraca się ostatni, ponieważ on przestrzegał Bożych przykazań, a i tak nie był jeszcze wolny od wszystkich swoich materialnych bogactw. Mam tutaj na myśli tą przypowieść o człowieku, który padł na kolana przed Jezusem i zapytał go, co jeszcze mogę uczynić, żeby osiągnąć życie wieczne? I kiedy Jezus zalecił jemu, żeby sprzedał i oddał wszystko, to ten człowiek bardzo się smucił, bo jak czytamy, miał wiele posiadłości. Mi to pokazuje, jak długa, długa droga jest przed nami, żeby być rzeczywiście wolnymi od pieniędzy, od bogactw, od różnych gadżetów i wszelkiego rodzaju przedmiotów, które się nam podobają. Myślę, że one zawsze, chociaż w jakimś stopniu, będą stanowiły dla nas zagrożenie. Nawet jeżeli będziemy ludźmi hojnymi, może w nas się pojawiać właśnie takie skąpstwo, zagarnianie dla siebie, chęć posiadania jeszcze więcej. Jest to takie stałe zagrożenie, bo jest to taka namiętność, która często nami kieruje. I czytamy dalej, że Jezus powiedział, że o wiele łatwiej jest wejść do Królestwa Bożego ludziom, którzy mają mało, niż bogaczom. Jeżeli Bóg wie, że jakiś człowiek jest z nim bardzo blisko, że jest jego duszą wybraną, to mam wrażenie, że tutaj Bóg 10 razy się zastanowi, zanim da człowiekowi bogactwo. Bo Bóg nie chce takiej sytuacji, żeby pieniądze, różne gadżety, posiadłości właśnie przysłoniły Boga. Więc kiedy ktoś jest naprawdę wierzący i jednocześnie bogaty, to to musi być człowiek, który oczywiście, jak czytaliśmy wczoraj, przestrzega Bożych przykazań, Ma bojaźń względem Boga, ale to jest po prostu też człowiek wolny od materialnych rzeczy, który potrafi być hojny, dawać naprawdę wiele drugiemu człowiekowi, że rzeczywiście ten pieniądz służy innym i on jest gotowy tak naprawdę w każdej chwili stracić wszystko, co ma. Znam takich ludzi. Ja co jakiś czas właśnie zadaję sobie podobne pytanie, jakie zadał Jezus temu człowiekowi. Czy ja bym mogła teraz to wszystko stracić? Czy ja bym mogła teraz to wszystko oddać, z tego zrezygnować? To, co mam właśnie, jeżeli chodzi o rzeczy materialne. Zadaję sobie to pytanie i w ten sposób sprawdzam kondycję swojego serca. Sprawdzam, czy rzeczywiście Bóg jest dla mnie na pierwszym miejscu. I dzisiaj też Ciebie zachęcam, żebyś zadał sobie to samo pytanie i zobaczył, gdzie jesteś w tej rzeczywistości duchowej, bo myślę, że nasze podejście do pieniądza bardzo dużo mówi o naszej relacji z Bogiem. Panie Boże, dzisiaj prosimy Ciebie o tą gotowość, żeby oddać wszystko i pójść za Tobą. Panie, spraw to. Daj nam tą łaskę, ale daj nam też tą determinację, starania, żebyśmy rzeczywiście współpracowali z Twoją łaską. Panie, ogłaszamy Ciebie dzisiaj na nowo Panem naszego życia, na tronie naszych serc, na pierwszym miejscu we wszystkim. Chwała Tobie, Panie. Amen. Be grateful i do jutra.